To jest to wszystko, co do nas dotarło. Rzeczywiście jest z czego wybierać, bo to są dwa rodzaje przynęt. Seria T X jeden i seria Isolate. Czym one się różnią? Ano różnią się i to w kilku punktach. Po pierwsze, T X jeden jest bazową serią, najtańszą, z dość dużą możliwością wyboru smaków. Bo tutaj mamy zarówno orzechy tygrysie, squid i octopus, mamy monster craba, mamy banana i ananasa, mamy truskawkę. No naprawdę jest z czego wybierać. W opakowaniach, jak widać, zarówno kilogramowych, jak i pięciokilogramowych. Oczywiście seria T X jeden to nie są tylko i wyłącznie kulki. One są dopełnione kulkami pływającymi. Tutaj też w tych samych smakach, które kulki. To są również płynne dipy, no i zalewy do ziaren chociażby. Bogata seria przynęt Shimano. Jak widać, możliwości jest dużo. Każdy może sobie swój ulubiony zapach czy smak, jak kto woli, wybrać. Druga grupa przynęt z wyższej półki to jest Isolate. Jak widać, mniej tutaj mamy możliwości, ale też dodatkowe, bo kulki Isolate są w średnicach dwudziestu i dwudziestu czterech milimetrów, a więc czasami potrzebne nam są te duże kule. One są tutaj oferowane. Tu nadmienię, że T X jeden to piętnaście i dwadzieścia milimetrów. Również w serii Isolate kulki pływające, dipy i zalewy. I jeszcze dwa słowa dodatkowe o serii Isolate. Żeby być wiarygodnym, to ja wyciągnę kartkę, gdzie mam spisane, bo naprawdę tego nie można spamiętać. A jest rzeczą istotną, dlaczego jest to seria topowa, ponieważ w skład tych przynęt, tych kulek wchodzi między innymi mączka z owadów, to jest jakieś dziesięć procent zawartości tych kulek, także mączka wątrobiana, która wiadomo, że jest bardzo skuteczna. Poza tym dodano również hydrolizowane białko z łososia, także nasiona, minerały, zioła, więc bogactwo składu tych kulek, jak widzimy, jest, jest naprawdę znaczne. Natomiast to, co jest w środku w tych kulkach, nas mniej interesuje, interesuje to karpie, bo one sobie tam wyczują, co dla nich jest naprawdę dobre. Oglądając to wszystko, oczywiście trzeba się zdecydować na coś. Wiadomo, że nigdy nie kupimy sobie wszystkich smaków, bo to jest nam po prostu niepotrzebne. Wybieramy albo nasze ulubione, albo też próbujemy jeden, drugi. Jeżeli nam się spodobają, to dobrze, jak nie, spróbujemy inne. Wiadomo, że są to smaki zarówno owocowe, Banan i ananas. No to jest klasyka. Ja na pewno na to, na tę kulkę będę łowić. To będzie jeden mój zestaw taki stuprocentowy. Uwielbiam to. I do tego naturalnie dodam jeszcze jeden z pływaków, żeby robić takie małe bałwanki. Na co jeszcze się zdecyduję? Myślę, że nie na orzech tygrysi teraz, bo zrobiło się ciepło, woda jest już nagrzana. Squid i octopus. To jest, to jest znakomity pomysł. Również z bałwankiem myślę, że wybiorę albo żółty, albo też biały, dlatego że kulka pływająca w bałwanku bardzo często działa na wzrok karpia. Kiedy woda, tak jak tutaj, jest bardzo klarowna, karp doskonale widzi i na pewno szybciej rzuci mu się w oko przynęta jasna niż ciemna. A te kulki oczywiście zawsze można dopalić. Można dopalić dipem, żeby zintensyfikować ten flavor. Tak więc pineapple i banana to w pierwszej kolejności, squid i octopus w drugiej. A co trzecie? A trzecie to na pewno wezmę z serii Isolate i myślę, że będzie to fajne połączenie. To mi się bardzo podoba. Krill and Peach. Nie będę dwudziestoczesteromilimetrowych kulek tutaj stosować, ale dwudziestki. No, myślę, że ten morsko-owocowy zapach tych kulek te ryby w Wyszogórze może przyciągnąć. No zobaczymy, za chwilę zakładam na włos, wywożę zestawy. Co z tego będzie? Mam nadzieję w ciągu najbliższego dnia, w ciągu najbliższej doby tutaj będziemy i to wszystko się nam okaże.